Soczysta, delikatna karkówka w sosie teriyaki, którą można przygotować i na grillu, i na patelni, smakuje znakomicie. Marynata jest bardzo prosta w przygotowaniu, a smak mięsa świetnie się z nią komponuje. Zapraszam do wypróbowania tego przepisu, a po inne zaglądajcie na mojego bloga www.talerzpokus.tv. Karkówkę myję, osuszam i kroję na 5 plastrów. Przygotowuję marynatę. Do miski wlewam sos teriyaki, sos rybny, ocet, sos sojowy, dodaję cukier i przeciśnięty przez praskę czosnek. Składniki marynaty bardzo dokładnie mieszam. Do miski z marynatą wkładam karkówkę i wstawiam ją do lodówki na minimum 5 godzin, a najlepiej na całą noc, aby mięso przeszło marynatą. Na godzinę przed smażeniem mięso wyjmuję z lodówki. Karkówkę można przygotować na grillu, na patelni grillowej lub upiec na patelni teflonowej bez tłuszczu. Karkówka jest pyszna. Polecam do wypróbowania, a po inne przepisy zaglądajcie na talerzpokus.tv.